Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy bubble tea w domu. Większość naszych składników kupimy stacjonarnie oprócz tych kulek, bo one są ciężkie do zrobienia. I na końcu zrobimy oczywiście test smaku, czy nasze domowe bubble tea będzie tak samo dobre jak te z różnych punktów, ale myślę, że będzie nawet lepsze. Zabierajmy się za zakupy. Naszymi bardzo ważnymi składnikami są herbaty i syropy. I tak naprawdę w bubble tea wybieracie sobie herbatę, którą lubicie, bo tam są wszystkie. Jest zielona, jest owocowa, jest czarna, są jakieś jaśminowe, czerwone, dosłownie wszystkie. I tak samo jest z syropami, więc my sobie wybierzemy nasze ulubione i lecimy jeszcze do jednego sklepu. A w sumie to do jednego miejsca. My wzięliśmy zieloną, jaśminową i czarną cejlońską, dlatego że w naszym bubble tea, do którego zaraz pojedziemy, właśnie na takich bazach robią. Chciałam wziąć zupełnie inny syrop, ale zauważyłam, że jest arbuz i mięta, więc bierzemy ten smak i marakuję, brzoskwinie. To jest jeden z takich soków, który bardzo nam się kojarzy z bubble tea.
Jak normalnie jak myślę o bubble tea, to myślę o takich smakach, co nie?
Tak, no i takie soczki możecie sobie wybrać w każdym supermarkecie i myślę, że nawet w mniejszych sklepach będzie chociaż taki malinowy zwykły, więc to też jest łatwo dostępne. I jedziemy teraz po nasze bubble tea do testów. Dla mnie będzie tak, duże bubble tea bawarka, dużo na czarnej i dużo na zielonej. Proszę bardzo. Dziękuję. Pierwszą mamy. Ej, super wygląda. Ale nasza będzie lepsza na pewno. Trzy takie herbaty wyszło nas 68 zł. Mega dużo. Jestem ciekawa, jaki koszt będzie naszej domowej herbatki, ale na 100% dużo, dużo mniejszy. Mamy już wszystkie nasze składniki i powiem wam, że jak macie jakiś ulubiony smak tych bubli, ja mówię na to buble, ale to są kulki, to...
Buble.
No buble, no. To bardzo tanio to wychodzi, dlatego że kupujecie sobie takie wielkie paki tego, 3 kg, ponad 3 kg to jest 80 zł. Wiecie, ile wy tych herbat zrobicie z 3 kg? Ja myślę, że spokojnie 30. Ja myślę, że maks 100 gram na herbatę idzie tych kulek, 100 gramów. Ja oczywiście zamówiłam taki mniejszy zestaw testowy różnych smaków, więc zapłaciłam więcej, ale zobaczcie, super to wygląda. Ja myślę, że jeden taki pojemniczek to właśnie będzie jedna porcja nawet. Więc buble mamy, herbatki mamy, to teraz tak naprawdę trzeba tylko zaparzyć herbatę, ona musi ostygnąć i będziemy to wszystko mieszać. Oczywiście widziałam w internecie takie domowe sposoby na te buble, że wystarczy kupić takie perełki z tapioki, są dwa różne sposoby i powiem wam, że my je testowaliśmy i w obu przypadkach to nie wyszło. Zrobił się z tego taki kisiel, a te buble to były takie o, maluś, takie. Więc to nie działa, naprawdę, to nie działa. Lepiej sobie zamówić i być pewnym, że będziecie mieć te buble, prawda?
Prawda.
No.
Woda nam trochę ostygła, więc możemy zalewać naszą pierwszą herbatkę i pierwsza będzie zielona o smaku mango marakuja. Ważne jest to, żeby nie trzymać tej saszetki z herbatą za długo, bo wtedy ona jest bardzo mocna i syropy nam ciężko wtedy, wiecie, zbijają ten smak takiej gorzkości, że tak powiem. Więc to...
Bardziej rzuca się wtedy herbata.
Tak, bardziej herbata niż soczki, a to niedobrze. To niedobrze. No chyba że ktoś woli bardziej herbaciany smak niż soczkowy, to może sobie mocniejszą zrobić. I właśnie to jest fajne w tych domowych przepisach, że na przykład ja nie lubię, gdy bubble tea jest aż takie słodkie, bo ono jest bardzo słodkie, więc mogę sobie dać mniej syropu i wtedy jest bardziej po mojemu. Zalewamy teraz naszą czarną. Mamy dwie bazy czarne. Te kubki są dosyć spore, dlatego robimy to na dwa razy. Muszę już dolać wody. <gasps> Ty, jednak mi wystarczyło.
Idealnie, nie?
Nieważne, no dobra, idealnie na 3 herbaty. To będzie nasza bawarka, a to będzie czarna arbuz mięta smak. Kurczę, takie wakacyjne te smaki są. Fajne, fajne. Jeszcze sobie trochę pomaczamy tą herbatę, ale myślę, że już można wyciągać ją. Dlatego, że zielona herbata jest po prostu mocna. A ja widziałam, podpatrzyłam, że oni i tak tą herbatę mieszają z wodą, żeby ona nie była taka mocna. Więc hops, myślę, że możecie maks 2 minuty parzyć to. Mamy bazy przygotowane, mamy wszystko przygotowane, więc teraz tylko musimy odczekać, aż ta herbata nam ostygnie, żeby później ją dać do lodówki, żeby to było, wiecie, takie chłodne. Więc musimy poczekać po prostu. Jeszcze dla szybkiego przypomnienia, taka herbata kosztuje 22 zł. A uwaga, uwaga, my tutaj w międzyczasie podliczyliśmy koszt po prostu jednej herbaty z herbatką jedną, z jedną porcją kulek i z syropem 100 ml i wyszło nas to, uwaga, 4 zł i 5 groszy. Na pewno da się jeszcze taniej to kupić, jak wiecie, im większe porcje sobie kupicie, tym będzie to tańsze po prostu, ale 4 zł, a 22 zł, duża różnica, szczególnie, że to jakby łatwo się robi. Widzicie, macie gotowe kulki, syropy, herbata i tyle.
I można mieć swoje bubble tea w domu, nie?
Tak, i jeszcze jaka to jest fajna zabawa, jak zaprosicie znajomych, przyjaciół i razem sobie możecie robić takie bubble tea. Mi się mega podoba. Będziemy sobie tak robić. Minęły już jakieś 2 godziny i nasza herbata się schłodziła, więc wyciągamy. Wygląda dobrze. Ej, wygląda bardzo podobnie.
Tak samo!
Tak, ale jeszcze potrzebujemy syrop tutaj wrzucić, więc jest bardzo dobrze.
Ja przez chwilę nie ogarnąłem, która jest która, nie?
<laughs> Więc jak mamy schłodzoną herbatę, to będziemy teraz nalewać syrop. Tak jak mówiłam, mniej więcej będzie to 100 ml na porcję. 100 ml to powinno być około 4 takie łyżki stołowe. Okej, mieszamy. No i nasz kolorek już jest taki samy, no.
Ej, ale to mocno wyszło.
Próbujemy. Dobra, myślę, że możemy dodać jednak 5 łyżek. Ale ta herbatka jest dobra, nie jest taka mocna. O, i tak samo po 5 łyżek do naszej tutaj czarnej.
Jeżeli chodzi o wygląd, to naprawdę są takie same. No i oczywiście nasza trzecia herbata jest trochę odstająca, bo jest to bawarka. Więc weźmiemy sobie mleko. Ja wzięłam na mleku roślinnym, więc tu tak samo daję migdałowe. Tak naprawdę tego mleka dajecie sobie ile chcecie, tak żeby mniej więcej to wyglądało na jasne, ale nie za jasne, wiecie, żeby to nie było samo mleko. Ej, i idealnie mamy czarne kulki, to są jagodowe kulki do naszej bawarki. I uwaga. Wow, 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 wylewa nam się ta herbata.
I wygląda ultra podobnie.
No dobra, to dodajemy resztę naszych kulek. Kurczę, ja myślałam, że to jest nasza herbata, to jest zrobione. Dobra, muszę sobie to przesunąć, żebym się nie pomyliła.
Tak, czyli tu są te gotowe zrobione, bo one są zaklejone, a tu są te nasze.
Tak, i oczywiście do testu smaku będziemy ściągać to, żeby odczucie było takie samo. Ej, fajnie to wygląda, naprawdę. Tutaj mam trochę więcej tej herbaty, więc może bez tego syropu damy. Kurczę, na styk. I została nam jeszcze jedna paczka, to sobie podzielimy na pół tutaj, co?
No.
Ej, dobra, bo nam się przeleje ta herbata. To w sumie spróbujmy tych kulek. Ej, smakują tak samo. Smakują tak samo. To jest zielone jabłko. I strzelają tak samo. Ale dobre. Posprzątajmy tutaj i przechodzimy do ostatecznego testu smaku na ślepo. To co, Mati? Myślę, że ty będziesz na pierwszy ogień szedł.
Dawaj, nie mogę się doczekać, nie?
Dobra, ale to musisz się odwrócić, ja ci wymieszam to oczywiście.
Dobra. Może po prostu zrobić tak.
Odwróć się. O, dobra. On nie patrzy, a my tutaj trochę pomieszamy. Ale zanim to, zatrzymaj się na chwilę i zasubskrybuj ten kanał. Lecimy po 200 tysięcy. Dzięki. Tutaj, opa, a to tutaj. W sumie to czekajcie, może jeszcze zrobię to tak i tak, żebym miał zaraz po sobie smaki. Dobra, gotowe.
Mogę otworzyć oczy?
A poczekaj chwilę. To jest kupione, to jest zrobione. To jest kupione, to jest zrobione. To jest kupione, to jest zrobione.
Mogę otworzyć oczy?
Nie, musisz podejść i pić na ślepo.
Okej. Dobra, ale gdzie mogę tutaj, żebym nie wylał?
Tu masz pierwsze.
Dobra, mogę?
Najlepiej jakbyś się schylał, bo możesz wylać.
Okej, jak coś otwieram oczu?
No. <laughs> No, Mati.
No nie widzę. Dobra. Ciężko mi teraz powiedzieć.
No to odłóż, tak.
Muszę dać jeszcze drugi do testu. To jest ten, tak?
Tak, tylko ostrożnie, bo możesz powylewać. Najlepiej jakbyś się schylał.
Kuleczki są mega dobre, ale myślę tak, że to jest nasze, a to jest oryginalne.
No. A czemu tak?
Bo to jest ciut mniej słodsze, a to jest bardziej słodsze.
Prawda.
Mogę coś rzeczy, czy nie?
Nie.
Okej.
Odłóż i do kolejnych przechodź.
Zrobimy tak, o.
No właśnie, tak miałeś zrobić, a nie.
No dobra, nie ogarnąłem trochę. Mogę?
No.
Uwaga. To jest dobre.
A ty nie pij tak dużo.
Sorry. <laughs> Nie widzę.
<laughs>
To jest jeszcze lepsze, ale to będzie oryginalne, a to jest nasze.
No, a czemu?
Tak? Bo tu jest taki żelek dodatkowy. I na niego akurat trafiłem, no.
A, bo wcisnąłeś, okej. A gdyby nie to?
To bardzo, no, generalnie bardzo mała jest różnica pomiędzy tym, nie?
Okej. No i co? Na koniec bawarkę testuj.
No, lecę, uwaga.
To już nie będzie raczej takie słodkie.
Faktycznie. Zdecydowanie nie jest słodkie, ale jest dobre.
No, a to? <laughs>
Nie mam pojęcia.
Naprawdę?
Naprawdę nie mam pojęcia.
No to strzelaj.
To jest oryginalne?
Tak.
Tak? Ale to był strzał, nie miałem pojęcia totalnie.
Tak.
W życiu bym tego nie rozpoznał, tego ostatniego. Ej, ale są zarąbiście dobre, te kulki są pyszne, w ogóle to jest takie słodziutkie, na 10 na 10 to wyszło.
Ej, to teraz ja chcę spróbować tego jednego.
Aż jestem zaskoczony, że aż tak dobrze to wyszło. Wika, nie patrz!
Mhm.
To jest oryginalne, to jest nasze.
Jak się sam zawahałeś, co?
<laughs> Tak, dokładnie.
Tu jedno i tu drugie, tu jedno i tu drugie. Oj, to jest słodkie. Okej, to jest nasze. Ale to jest lepsze, bo my mamy delikatnie kwaśniejsze, to jest cholernie słodkie.
Tak. Tak.
Ja myślę, że tutaj jest 2 razy więcej syropu niż u nas. A to jest takie kwaśne, orzeźwiające. Ta brzoskwinia jest mocniej wyczuwalna. Zarąbiste. 5 na 5.